Po pierwsze, no faktycznie przez lata oni sporo zmieniali nazwy swoich usług. Te nazwy się gdzieś tam przewijały i w ogóle osoby, które gdzieś tam trochę korzystają i faktycznie siedzą głęboko w tych usługach, jest to bardzo mylące, bo tak naprawdę w tym momencie tak naprawdę Microsoft posiada dwie usługi katalogowe. Jedna to jest tak zwana Entra ID, a druga to jest to, co ty mówiłeś, to co się pojawiło też od niedawna, Entra Domain Services. Tam są pewne różnice w protokołach autentykacji. Entra ID to jest usługa katalogowa, która wspiera tylko najnowsze protokoły autoryzacji. Natomiast Entra Domain Services to jest podobnie jak lokalne Active Directory, czyli tam działają starsze protokoły typu NTLM, Kerberos i to polega na tym, że jeżeli mamy jakieś starszego typu aplikacje, które potrzebują do autoryzacji tych starszych protokołów, no to trzeba było wcześniej tworzyć połączenie do lokalnego AD, żeby gdzieś tam się autoryzować. Teraz zostało to zrobione, że łatwiej jest wdrażać jakieś aplikacje w chmurze, mając tą Entra Directory Services. Natomiast między nimi są różnice i to jest to, o czym mówiłem dzisiaj o tym artykule. Tam właśnie były różne różnice w momencie, jak się Entra ID łączy z Entra Directory Services, a jak się ma do tego lokalne AD w sytuacji jakiejś integracji.
Taka matryca.
W związku z tym to jest to, co też mówiłem na samym początku. Przy bardzo prostych konfiguracjach, tak jakby uruchamiamy sobie pewne funkcjonalności i właściwie nawet osoba, która tam pewne rzeczy wyklikuje, nawet nie ma świadomości, co tam pod spodem jest. Natomiast przy bardziej skomplikowanych, czy właśnie czy to kwestia wyboru, czy faktycznie wchodzimy w Entra ID, czy w ten Microsoft Directory Services i tak dalej, to wbrew pozorom mogą się okazać niebanalne tematy, gdzieś już na poziomie naprawdę architekta, który pewne rzeczy zaimplementuje, zaprojektuje. W związku z tym tutaj Microsoft to rozwijał przez lata i teraz tak jakby no, zaczęły się pojawiać już dosyć skomplikowane byty, gdzie jeszcze właśnie jest cała historia nazw, bo tam właśnie Azure AD, Azure, tam Active Directory, dziwne różne nazwy się pojawiały przez lata, te usługi się przenikały i czasami ktoś, kto tak jakby nie śledził tego przez lata, może się okazać, że każdy powie, kurczę, to co to w ogóle jest? To kobyła ogromna, nie? Więc
Tak, nie było cię przez jakiś czas, wchodzisz, kurde. To nie to samo, zabłądziłem.
tak. Więc jeżeli ktoś tam miał do czynienia z tymi usługami tam, nie wiem, 5 lat temu i nagle teraz się tam pologuje, zobaczy sobie te wszystkie konsole, te wszystkie nazwy, no to faktycznie można się pogubić.